Siemanko wszystkim na moim kanale. W dzisiejszym odcinku podsumujemy mój rok 2022, który właśnie się kończy. No i opowiem, co mnie spotkało w tym roku dobrego, co złego, jakie przeżycia miałem i w ogóle. No. Więc w styczniu, na początku tego roku było nawet, że tak powiem, spoko. Było nawet spoko, nic takiego się nie działo. Pod koniec stycznia, akurat gdzie byli ferie pod koniec stycznia, był taki problem z moją byłą. No, że po prostu się nie odzywała. Przez cały dzień się nie odzywała, żadnego kontaktu, żadnego nic. No, to też był taki kryzys. W lutym było spoko. Ja się pamiętam, że w lutym chyba z danym przyjacielem z Adamem się pogodziłem. Później coś tam wyszło, że znowu zerwaliśmy naszą przyjaźń i już do tej pory nie ma żadnego kontaktu. No. A w lutym to był dobry miesiąc ze względu na to, że po raz pierwszy normalnie spędziłem walentynki z swoją dziewczyną. Teraz obecnie byłą dziewczyną. No. Więc jeden dobry sukces w tym roku, że po prostu miałem w tym roku walentynki. No ale w przyszłym roku to już chyba w te walentynki będę walił drinki. No. W marcu też było dobrze, bo 8 marca też z nią spędziłem, też zrobiłem niespodziankę, więc marzec był nawet spoko. Jeszcze pamiętam, że było nawet tak ciepło, to Pamiętam, że było tak ciepło, to jest fajnie się robiło. Pamiętam, że w marcu też zaczynałem swoje pierwsze mrozowanie. <laughs> Zamiast na wakacjach, wiecie, pobalować sobie to od razu od marca, co tam. No i pamiętam na Dzień Wagarowicza, że 21 marca, nie muszę wam zresztą mówić. Pamiętam, że przyszła do mnie moja dziewczyna i sobie zrobiliśmy Dzień Wagarowicza. Co tam mi tam do tych kości tak chciało chodzić, że się nie chciało. Zresztą jak pewnie tylko im zaraz wrócę. O, już jeszcze. No. Więc ten Dzień Wagarowicza i marzec był piękny, bo do jej koleżanki jeździliśmy. I było fajnie po prostu. Więc marzec był nasz spokój. W kwietniu, no wiecie jak to w związku też tam, z tego co pamiętam, to była jakaś tam kłótnia, czy coś w tym stylu, była jakaś kłótnia. No i tyle. Maj. W maju, no to plus, że byli moje urodziny, no to były też i problemy rodziny. No. W maju pamiętam i pojawiła się moja choroba. Nie mówię tutaj o depresji, bo depresję już przeżywałem, ale mówię, że w maju też zachorowałem. Przez 2 tygodnie nic ciepłego. No wiecie, z problemem z żołądkiem, więc no. Więc trochę w maju chorowałem. No i też byli problemy rodziny, ale na całe szczęście jest w związku było dobrze. A czerwiec to zaskoczył mnie pozytywnie. Nie to co lipiec, ale do lipca zaraz dojdę. Czerwiec mnie zaskoczył pozytywnie. Plus, że odnowiłem relację z danym przyjacielem, to I byłem też ze swoją dziewczyną, to można powiedzieć, że powrócili dawne, stare czasy. Bo wiecie, do tej pory przeszkadzało, że mój dawny przyjaciel, że ja jestem z Madzią, nie? Więc to trochę było takie skomplikowanie wobec w naszej przyjaźni. No ale czerwiec zaskoczył pozytywnie, nasza wspaniała trójka się dogadywała. Aż później byłem tak ślepy, że nie zauważyłem, że on <clears throat> próbuje mi odebrać dziewczynę. No. Więc też już coś kombinował. No i w czerwcu też było zakończenie roku szkolnego. O te zakończenie roku szkolnego to ja pamiętam. No, zakończenie roku szkolnego było dobrze, ale no plus minus taki, że też się działo, ale nie było najgorzej na zakończenie roku. Też był mój dawny przyjaciel. No, lipiec to już był najgorszy. No, szczególnie tak początek już prawie połowa lipca było najgorsze. Bo w lipcu była nasza rocznica w związku, no i się spodobała jej taka pewna fabryka, co już wam nagrywałem ten odcinek z lipy starej fabryki w Białymstoku, co tu rozwalają. Więc wiecie, jak to jest. No i w lipcu już nasz związek się skończył na dobre, bo zero kontaktu mamy teraz ze sobą. Zablokowała mnie wszędzie, dosłownie wszędzie. Próbowałem to jakoś odkręcić, postarać się, wytłumaczyć. No bo już zrozumiałem, że trochę źle postąpiłem. No ale już niestety tego nie dało się naprawić. Jak się chyba w piosence. No i tego mu nie da się naprawić. No i sierpień, wrzesień, tak do października było ze mną kiepsko, bo siedziałem zamknięty w sobie, zamknięty w depresji i po prostu siedziałem, płakałem i Po prostu to było dla mnie ciężkie przeżycie. No tak jak ja, nie wiem, poszłem tam na melanż, wiecie, z kolegą się spotkać na piwo i tam zapomnieć, okej, tam z kimś gadać, zapomnisz i to tam nie wraca, ale gdy jesteś sam, no to to wszystko powraca. No i od tamtego czasu trochę problemy są. No, sierpień, wrzesień i październik, jak mówiłem, nie było za wesoło. Plus tego, że pracowałem, no, że znalazłem jakąś pracę, to pracowałem, do tego to plus taki, że miałem jakąś robotę. No, plus taki, że miałem jakąś robotę. No i w październiku byli imieniny mojej babci, więc też było super, bo była jakaś impreza. Listopad. No to wiecie, pierwszy dzień listopada to Wszystkich Świętych, to też taki dzień ponury. No. W listopadzie to nic tak się nie działo pozytywnego. No. No i w grudniu jak w grudniu, no. Dzień jak co dzień, no. Też nic ciekawego się nie wydarzyło na razie. A, przypomniał mi się jeszcze w październiku, z tego co pamiętam, no, w październiku odezwała się moja dawna przyjaciółka z 2 lat. No. 2 lata już nie mieliśmy kontaktu ze sobą, się nie odzywaliśmy, więc jeszcze październik mnie pozytywnie zaskoczył. Czy to było wrzesień? Nie pamiętam. Wiecie, po tej depresji to już człowiek zapomniał. Wrzesień albo październik, coś koło tego na początku było, więc wiecie. No i to by było pozytywnie, że moja dawna przyjaciółka z 2 lat się odezwała. Się spotkaliśmy, więc naprawdę byłem wtedy zaskoczony. A co przyniesie następny rok, rok 2023, no to zobaczymy, jak mu przeżyjemy, zobaczymy. Więc już akurat 12 minut filmiku i wobec tego 12 minut. Dobra, tam. Jak zwał, to zwał. W ciągu minuty wymieniłem jeden miesiąc. No.
Więc ten rok to tak jakby miał ocenić, to tak 6, 7 na 10. No. Oby ten następny rok 2023 był dużo, dużo lepszy niż ten. Że nie było jakichś takich smutnych i po prostu smutnych dni i nerwowych i w ogóle i załamanych. No. Więc od razu wam życzę szczęśliwego nowego roku. No. I słonecznych dni, żeby nie były takie smutne jak u mnie w tym roku. Trzymajcie się ciepło. Naura.